Witaj w tej szczególnej chwili refleksji i porannej modlitwy, aby rozpocząć dzień spokojem i celem. Zanim przejdziemy do naszej rozmowy z Bogiem, zapraszam Cię do zanurzenia się w słowach Psalmu 91. Ten psalm jest pełen potężnych obietnic, które przynoszą pocieszenie i odnawiają naszą ufność, przypominając, że Bóg jest naszym bezpiecznym schronieniem i twierdzą. Psalm 91 to przesłanie dla tych, którzy szukają Bożej opieki i pragną Jego ochrony. W codziennym zgiełku życia łatwo zapominamy, że mamy kogoś, kto zawsze nas wspiera i czuwa nad nami. Kiedy wczytujemy się w te słowa, możemy poczuć pokój, który Bóg pragnie nam ofiarować i zrozumieć, że nie musimy stawić czoła wyzwaniom sami. Psalm 91 zapewnia nas, że kiedy przychodzimy do Boga z ufnością, znajdujemy się pod Jego ochronnym cieniem. Czytanie Psalmu 91. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywać będzie. Powiem o Panu, On jest moją ucieczką i twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam. Te słowa pełne są mocy i spokoju, przypominając nam, że jesteśmy bezpieczni w rękach Stwórcy. Teraz, gdy w pełni otworzyliśmy nasze serca na obecność Boga, możemy przejść do dalszej części modlitwy, niosąc ze sobą to poczucie pokoju i bezpieczeństwa, które On nam daje. Niebieski Ojcze, przychodzę do Ciebie w tej spokojnej porannej chwili, szukając schronienia w Twojej obecności. W świecie pełnym wyzwań i zmartwień pragnę znaleźć pokój, który jedynie Ty możesz mi ofiarować. Każdy dzień przynosi nowe trudności, które mogą przytłoczyć moje serce, lecz wiem, że u Twojego boku mogę odnaleźć ukojenie, które przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. W cieniu Twoich skrzydeł znajduję schronienie, gdzie żadne lęki ani niepokoje nie mają nade mną władzy. Chcę być blisko Ciebie, nie tylko na chwilę, ale jako trwałe miejsce mojego serca, do którego mogę wracać, gdy świat staje się zbyt ciężki. W tej ciszy poranka oddaję Ci wszystkie swoje zmartwienia, ufając, że jesteś moim niezachwianym obrońcą. Ty, Panie, jesteś moją twierdzą, moim miejscem bezpieczeństwa. Z Tobą wiem, że nie jestem sam w obliczu przeciwności. W Twojej miłości i obecności odnajduję schronienie, które przynosi mi pokój i nadzieję na nowy dzień. Panie, stoję przed Tobą z otwartym sercem, gotowy oddać Ci wszystkie moje zmartwienia, lęki i niepewności. Wiem, że Ty jesteś Bogiem, który troszczy się o każde moje zmartwienie, nawet te, które czasem wydają się drobne lub nieistotne. Dziękuję, że zapraszasz mnie, bym powierzył Ci moje ciężary, wiedząc, że nie muszę ich dźwigać sam.
Z głębi mojego serca decyduję się dziś na pełne zaufanie Tobie, powierzając Ci wszystkie moje obawy. Wiem, że Ty, Boże, jesteś moją niezmienną ostoją, wiernym opiekunem, na którym mogę polegać bez względu na sytuację. To w Twojej miłości odnajduję poczucie bezpieczeństwa, jakiego potrzebuję, by stawić czoła wszystkim trudnościom. Twoja miłość jest niezachwiana i mocna, jak twierdza, która mnie chroni przed wszelkim złem. Dzięki niej mogę iść przez życie bez lęku, bo wiem, że Ty czuwasz nade mną z troską, która nigdy nie ustaje. Oddaję Ci wszystkie moje lęki, Panie, pewny, że otaczasz mnie swoją opieką. Boże, Ty znasz wszystkie zagrożenia, te, które widzę i te, których nawet nie jestem świadomy. Wiem, że wiele niebezpieczeństw czai się wokół mnie, pokusy, oszustwa i nieprzewidziane przeszkody, które mogłyby mnie odciągnąć od Ciebie. Dziękuję Ci, że Ty, Panie, dostrzegasz je wszystkie i że otaczasz mnie ochroną, której nawet nie potrafię w pełni zrozumieć. Proszę Cię, Boże, ochraniaj mnie przed wszystkim, co mogłoby zaszkodzić mojemu duchowi, ciału i umysłowi. Uchroń mnie przed pokusami, które mogłyby mnie zwieść na niewłaściwą drogę. Proszę, abyś kierował moimi krokami, abym podążał Twoim światłem i unikał sidła, które nieprzyjaciel może na mnie zastawić. Panie, pomóż mi podejmować mądre decyzje, które zbliżą mnie do Ciebie, a nie oddalą od Twojej woli. Niech Twoja mądrość będzie moim przewodnikiem, a Twoja łaska moim kompasem, abym zawsze znajdował drogę do Ciebie. Wiem, że gdy ufam Tobie, nawet to, co wydaje się trudne do zrozumienia, nabiera sensu, bo Ty, Boże, jesteś moim najlepszym opiekunem. W tej chwili powierzam Ci całe moje życie, wiedząc, że w Twoich rękach jestem bezpieczny, a wszelkie niebezpieczeństwa stają się mniej groźne pod Twoją ochroną. Panie, Ty jesteś moją prawdą i moją mocą. W Twojej obecności odnajduję wolność od wszelkiego strachu, ponieważ wiem, że jestem bezpieczny w Twoich ramionach. Kiedy lęki próbują przeniknąć do mojego serca, przypominam sobie, że Ty jesteś tarczą, która chroni mnie przed wszystkim, co próbuje zakłócić mój pokój. Twoje obietnice nie są tylko słowami zapisanymi na kartach księgi. Są żywą rzeczywistością, świadectwem Twojej wiernej miłości, która nigdy nie zawodzi. Twoje słowa są jak mur obronny, który osłania mnie przed wszelkimi strzałami niepewności i lęku. Wiem, że mogę polegać na każdej obietnicy, którą mi dałeś, bo Ty jesteś wierny.
Proszę, Panie, abyś pomógł mi znaleźć ukojenie w tej prawdzie, szczególnie gdy otaczają mnie trudności lub gdy lęk próbuje zakorzenić się w moim sercu. Przypominaj mi, że jestem bezpieczny w Twoich objęciach i że nic nie może mnie dosięgnąć, gdy jestem w Tobie ukryty. W Twojej prawdzie i obecności odnajduję spokój, którego świat nie jest w stanie mi dać. Panie, ochraniaj moje serce swoją prawdą, abym nie dał się zwieść iluzjom i fałszywym obawom. Dziękuję Ci za ten dar pokoju, który tylko Ty możesz mi ofiarować. Panie, potrzebuję Twojej siły, aby stawić czoła wyzwaniom, które przynosi każdy dzień. Życie bywa pełne niepewności i trudności, które często przychodzą nagle i z niespodziewaną siłą. Wiem, że sam nie jestem w stanie przez nie przejść, ale z Twoją pomocą mogę znaleźć odwagę, by iść naprzód. Proszę, abyś osłaniał mnie przed wszystkimi próbami, które przychodzą niespodziewanie, jak strzały wystrzelone w środku dnia. Ufam, że Twoja obecność idzie przede mną, że to Ty torujesz mi drogę i chronisz przed tym, co mogłoby mnie zranić. Każdy krok, który podejmuję, w każdym wyzwaniu, które spotykam, pragnę iść z pewnością, wiedząc, że Ty jesteś przy mnie. Twoja ochrona towarzyszy mi zarówno w chwilach ciemności, jak i jasności, przypominając, że nie jestem sam, nawet wtedy, gdy wokół panuje chaos. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mogę polegać na Twojej mocy i obecności. Z Tobą mogę przechodzić przez życie z sercem pełnym pokoju, wiedząc, że jestem zawsze bezpieczny pod Twoją opieką. Panie, wiem, że Twoja miłość jest moją ostoją i moim schronieniem. Kiedy zaufanie w Twoją miłość wypełnia moje serce, każdy lęk traci swoją moc. Nawet gdy życie przynosi burze, a zagrożenia wydają się bliskie, wiem, że jestem bezpieczny w Twoich objęciach. Twoja miłość jest jak tarcza, która otacza mnie i chroni przed wszelkimi niepokojami. Wiem, że z Tobą mogę przejść przez najtrudniejsze chwile, bo Ty jesteś moją skałą, moim mocnym fundamentem. Twoja obecność daje mi pewność, że bez względu na to, jak silnie wieją wiatry i jak wysokie są fale, Ty jesteś moim schronieniem i moją kotwicą. Proszę, abyś zawsze przypominał mi, że nie muszę bać się zagrożeń, bo Twoja miłość jest większa niż moje obawy. Ty jesteś ze mną w każdym momencie, czuwając nade mną i chroniąc mnie przed tym, co mogłoby mi zaszkodzić. Dziękuję Ci za tę miłość, która przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Panie, pozwól mi zawsze pamiętać, że mogę znaleźć w Tobie pokój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół mnie. Z Tobą wiem, że jestem bezpieczny. Panie, czasami świat wokół mnie wydaje się niesprawiedliwy, a zło zdaje się triumfować. W tych chwilach, kiedy widzę niesprawiedliwość i gdy serce ogarnia zniechęcenie, przypominam sobie, że Ty jesteś Bogiem sprawiedliwości.
Wiem, że widzisz wszystko i że Twoje sądy są zawsze słuszne. Uczę się ufać Twojemu planowi, nawet wtedy, gdy nie rozumiem, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Nie muszę brać spraw w swoje ręce, bo wiem, że Ty jesteś najwyższym sędzią. Twoje czyny są doskonałe, a Twój czas jest idealny. Proszę, pomóż mi cierpliwie czekać na Twoje działanie, wiedząc, że wszystko zostanie rozstrzygnięte według Twojej sprawiedliwości. Chcę, by moim miejscem schronienia była zawsze Twoja obecność, bym w Tobie odnajdywał siłę do zaufania, nawet gdy ścieżka przed mną jest niewidoczna. Wiem, że prowadzisz mnie ku swojemu światłu i że Twoja sprawiedliwość w końcu zwycięży. Proszę, byś pomagał mi trwać przy Tobie, niezależnie od tego, co przynosi świat. Panie, przychodzę do Ciebie nie tylko z prośbą o ochronę dla siebie, ale także dla mojej rodziny, przyjaciół i wszystkich, których noszę w sercu. Wiem, że Twoja opieka jest nieograniczona i że czuwasz nad każdym z nas z miłością i troską, jaką tylko Ty potrafisz ofiarować. Proszę, byś był ich strażnikiem, abyś chronił ich przed wszelkim złem i chorobą, które mogłyby zakłócić ich życie. Niech Twoja obecność napełnia ich domy pokojem, a Twoja miłość otacza ich z każdej strony. Wierzę, że nic złego ich nie dosięgnie, bo Ty, Panie, jesteś ich niezachwianą ostoją. Staję na Twoich obietnicach, że jesteś naszą twierdzą, naszą mocną wieżą, do której możemy się schronić. Wiem, że nad każdym z moich bliskich czuwa Twoja łaskawa dłoń, dlatego oddaję ich w Twoje ręce, pełen ufności, że są bezpieczni pod Twoją opieką. Dziękuję Ci, Panie, za tę ochronę i błogosławieństwo, które ofiarujesz nam każdego dnia. Wiem, że Twoje oczy są zawsze zwrócone na nas, a Twoja miłość chroni nas na każdym kroku. Panie, dziękuję Ci za aniołów, których posyłasz, aby czuwali nade mną i moimi bliskimi. Twoi aniołowie to nie tylko symbol Twojej opieki, ale także dowód Twojej ogromnej miłości do nas. Każdego dnia mam świadomość, że jestem pod ich strażą, że towarzyszą mi w każdej chwili, chroniąc mnie i prowadząc bezpiecznie. Twoi aniołowie są dowodem, że troszczysz się o każdy szczegół mojego życia. Czasami zapominam, jak wielka jest Twoja opieka, ale świadomość, że wysyłasz swoich aniołów, by mnie chronili, przynosi mi ukojenie. To znak, że jestem dla Ciebie cenny, że nie jestem sam i że zawsze ktoś nade mną czuwa. Panie, pomóż mi żyć z tą świadomością, że jestem otoczony Twoją opieką i że nie muszę się obawiać żadnego niebezpieczeństwa. Uczę się ufać w ich obecność, wiedząc, że w każdej chwili jestem bezpieczny, bo Twoi aniołowie prowadzą mnie, podnoszą, gdy upadam i strzegą mnie od wszelkiego zła. Dziękuję za to, że posłałeś ich, aby byli moimi przewodnikami, przypominając mi o Twojej wiernej miłości i opiece.
Panie, wiem, że codzienne życie przynosi wyzwania, które czasem wydają się przekraczać moje możliwości, ale wierzę, że w Tobie mam siłę, by stawić im czoła. Ty jesteś moją mocą i moją pomocą w każdej chwili słabości. To w Twojej obecności znajduję odwagę, by zmierzyć się z każdą trudnością, która pojawia się na mojej drodze. Bez względu na to, czy stanę w obliczu zagrożeń fizycznych, emocjonalnych czy duchowych, wiem, że w Tobie jestem więcej niż zwycięzcą. Ty uzdalniasz mnie do pokonywania przeszkód, które stoją przede mną i pomagasz mi przechodzić przez nie z sercem pełnym pokoju. Dajesz mi siłę, która przewyższa moje własne możliwości i przypominasz, że nie jestem sam w tych walkach. Proszę, abyś nieustannie umacniał mnie, Panie, abym mógł przejść przez życie, nie tylko jako ktoś, kto potrzebuje ochrony, ale także jako świadomy uczestnik zwycięstwa, które obiecałeś. W Tobie znajduję nie tylko ochronę, lecz także siłę do podjęcia każdego wyzwania z ufnością i determinacją, wiedząc, że z Tobą nic nie jest niemożliwe. Panie, proszę Cię o długie i pełne błogosławieństw życie, nie tylko pod względem lat, lecz także pełne Twojej obecności i pokoju. Pragnę przeżywać każdy dzień w poczuciu spełnienia, wiedząc, że moje życie jest wypełnione Twoją miłością i Twoimi błogosławieństwami. Proszę, aby Twoja łaska dotykała każdej sfery mojego życia, moich relacji, pracy, zdrowia i drogi duchowej. Pokaż mi, Panie, Twoje zbawienie we wszystkich dziedzinach mojego życia, aby Twoja obecność była dla mnie widoczna na każdym kroku. Dziękuję Ci za Twoje obietnice, które niosą pokój i spełnienie. Pragnę żyć świadomie, wdzięczny za Twoją troskę i błogosławieństwa, które stale mi ofiarowujesz. Wiem, że jesteś ze mną, teraz i na zawsze, i że w Tobie znajduję prawdziwe życie i wieczne bezpieczeństwo. Dziękuję Ci, Panie. Na zakończenie tej modlitwy pragnę wyrazić wdzięczność za chwilę, którą mogliśmy spędzić razem, skupiając się na Bożej obecności i Jego obietnicach. Jeżeli ta modlitwa dotknęła Twojego serca i pragniesz zbliżyć się do Boga, zapraszam Cię do podzielenia się swoimi myślami w komentarzach. Każde amen, każda prośba o modlitwę to świadectwo naszej wspólnej drogi wiary, w której znajdujemy siłę i pocieszenie. Niech pokój i łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa towarzyszą Ci każdego dnia. Pamiętaj, że jesteś bezpieczny pod Jego opieką i że w każdej chwili życia możesz zwrócić się do Niego z ufnością. Wiedz, że jesteśmy wspólnotą, która wspiera się modlitwą i miłością. Niech błogosławieństwo i Boży pokój wypełniają Twoje serce. Proszę, abyś czuł się otoczony Jego łaską i opieką, teraz i na zawsze. Amen.